Siemanko wszystkim. Dzisiaj na tapetę leci Citroen C trzy Picasso. Do wymiany przedni zderzak, chrom, błotnik, lampa, drzwi do poprawki lakierniczej. No i co? I będziemy demontować. Zaczniemy a od koła felga aluminiowa do poprawki lakierniczej. Więc będziemy sobie działać. Dobra, trzeba zdjąć zaślepki z śrub koła. Dobra. Tak. Taki oto jakby szczypce od Volkswagena, typowo do grupy Volkswagena do ściągania kapsułków. W każdym aucie się sprawdza. Odrzucamy koło. Mamy już koło zrzucone. Teraz nad kole wszystko na takie spotki. Więc tutaj idzie moment też. Widelec do spinek, taki oto widelec. I tutaj lecimy. Gdzieś spadła. To jest Torx. Oczywiście Torx dwadzieścia. Też tutaj jest. No, spadło na ziemię. Dobra, jest na samej górze. Tutaj mamy odkręcone wszystko. Odpinane.
Pod spodem tutaj dwie spinki jeszcze. Sobie to zdejmę. I jeszcze jedna śruba z łebkiem dziesiątka. No i co? Nad kolanem to samo wykonanie. Wózek. No, wszystko będziemy składować na takim wózku, żeby był ład i porządek. Dobra, felga pójdzie do naprawy. Tak jak już mówiłem. To jest obry-, no w sumie to jest obtarte jakąś gumą, ale tutaj jest już powłoka zdarta. Teraz co? Zrzucimy sobie przednie drzwi o kierowcy. Zdemontujemy lusterko, boczną listwę, klamkę, tutaj tą listwę wykończeniową, ten plastik. No i będzie trzeba je zrzucić. Tu sobie od razu odepnę ten plastik. Zobaczycie, jaki jest dojazd do lusterka. Żadny. Czyli tak naprawdę trzeba zdjąć cały ten boczek, żeby odłączyć lusterko. No ale to nie ma problemu. No dobra, to działamy. Dobra, żeby zdemontować sobie boczek, to tak, tutaj od zewnętrznej strony mamy torx dwadzieścia, dwadzieścia, tutaj w klamce dwadzieścia i tutaj w tej wnęce. I teraz po prostu od góry odciągamy. Już więcej nic nie ma. I mocnym ruchem wypinamy spinki. Następnie to jest wtyczka. Jedna i wtyczka druga i trzecia. No i mamy zdjęty boczek.
A lusterko jest tutaj na tym przewodzie, na dwóch wtyczkach, brązowa i czarna. O, w ten sposób. Dobra. Teraz lusterko trzeba będzie zdjąć. Następnie, żeby tutaj wymontować lusterko zewnętrzne, to potrzebujemy klucz na trzynastkę i tu wchodzi głęboko dosyć yy, nakrętka na trzpieniu. Wyjmujemy teraz końcówkę i mamy nakrętka jest już na miejscu. Teraz przewód i mamy zdemontowane całe lusterko. Żeby zdemontować tutaj już później drzwi, no to zrzucamy sobie tą trzynastkę, tutaj tą trzynastkę i później przewody, dwie wtyczki tutaj są w słupku A. Więc filozofii nie ma. I tą drugą sobie zrzucę. I wszystko będzie. No ale teraz, żeby tutaj zdemontować tą klamkę, śrubokręt Torx dwadzieścia, tutaj w ten otwór wykręcamy sobie i w tym momencie wychodzi nam zamek i klamka do tyłu. I mamy zdemontowane wszystko. No, jeszcze tu uszczelkę. I tak się prezentują drzwi. Sobie uporządkujemy to.
I będziemy przechodzić do błotnika i zderzaka. Teraz, żeby rzucić zderzak z dwóch stron, tutaj mamy spinki peretowskie tego typu. Wystarczy ją wyjąć i wypina się cały zderzak z błotnika. U góry tutaj też spinki i pod spodem też spinki i dziesiątka śrubka, ale porywane mocowania są. Więc tak to się prezentuje. Błotnik tu filozofii nie będzie. Standardzik. Już nieraz było demontowane przeze mnie takie coś. To robota idzie. Mamy zrzucony zderzak. Tutaj urwane mamy mocowanie kostki. No i będziemy zderzak cały wymieniać. Oraz tutaj ten chrom. No a plastik czarny idzie do poprawek lakierniczych. Napis Picasso zostanie nowy założony. I te wszystkie grille zostają stare. Teraz pora na błotnik. Zaczniemy stąd, od góry. Brakuje tutaj tej uszczelki wykończającej listwy. Tu powyginane są mocowania trochę, ale to nie jest problem. Tak się prezentuje błotnik. I przedni reflektor do wymiany. A żeby zdjąć przedni reflektor, tutaj jest śruba. Tutaj. I kolejna jest tutaj pod spodem, trzecia. Trochę wykrzywił tutaj ten cały element metalowy. Dobra. Kręcę. Długie te śruby są. Tam to później, i tak jest urwane to.
Kurwa, pokrzywione to jest trochę. Rozerwało cały reflektor. Już wam pokazuję. Tu pod spodem wyrwało reflektor. Zostało jedno mocowanie całe. Górne mocowanie urwane. I drugie górne też urwane jest. Niby reflektor wygląda tylko, że jest tutaj ryśnięty. Ale pod siłą urwało cały ten element tutaj. Zamontowałem śrubę. Tutaj te też. Tu popuściłem. Teraz będziemy demontować tutaj dwie na dole. I tutaj górę. Górę to bez problemu. Tylko popuszczam. I to już nam schodzi. Na dole dziesiątką. Nie wiem, czy podejdziemy tam. Trzymam. Z drugiej strony. To nie podejdziemy. Aż tutaj nie idzie. Wszystko to tamtej strony. Dobra. I zeszło. Jeszcze tylko tam z przodu. W tym miejscu.
I tak się prezentuje po zdemontowaniu wszystkiego. Tak jak mówiłem, te śruby tutaj zostają na miejscu. Nakrętka też. Później tylko wsuwamy i to wszystko elegancko. Idę teraz brać się za demontaż zderzaka. Tak, jesteśmy w kabinie. Mamy przygotowany błotnik przedni lewy do lakierowania. Zderzak cały kompletny, nowy, przygotowany na mokro. No i przednie lewe drzwi od strony kierowcy. Tutaj było uszkodzenie na rancie. Zostały zmatowione, zeszlifowane. I to wszystko w sumie i lakierowanie w poniedziałek. Tu jeszcze jest element karoserii. Tu jeszcze jest element karoserii. Yy, mocowanie błotnika razem z, ze zderzakiem. Tu mamy przedni ten element ze zderzaka z lewej strony. Tu jeszcze przychodzi wtedy chrom. Tutaj idzie L E D, a tu przeciwmgłowe światło. No i tak to wygląda, wszystko przygotowane. Jeszcze tylko felga została do przygotowania, do lakierowania i to wszystko. Dobra, mamy włączonego festola, jest. I tutaj sobie na felce jeszcze to zrzucimy. Więcej w sumie żadnych wtrąceń nie ma. I co, zrzucimy to i później tylko na mokro. Tutaj rant jest elegancko. Tu nic nie ma, na płaskim jest ok, tu ewentualnie jeszcze. No i dobra, no i co teraz na mokro i będzie git. Później okleimy sobie do lakierowania papierem maskującym, taśma i to wszystko. Dobra, więc tak, pojedziemy sobie tam z tym kołem.
Dobra, ja robię i za chwilę się widzimy. Dobra, felga jest przygotowana, zeszlifowana na mokro, wyczyszczona, oklejona papierem, taśmą tutaj przyklejony, wentyl zaklejony i zostaje do poniedziałku do lakierowania. Tak jak reszta część elementów. Odcinek taki na szybkości był robiony, nagrywany, nie wszystko się dało nagrać, bo nie na wszystko był czas, ale to, co się udało nagrać, to będzie na materiale, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak się komuś podobało, to wiecie, tam możecie zostawić subskrypcję, lajka, jakiś komentarz. To jest taka robota, o, jak widzicie.